Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj. Gość poranka.
I na sto sześć i dwa F M bardzo sympatyczny duet pielgrzymkowy. Myślę, że już wszystko mają przygotowane i zapięte na ostatni guzik. Ksiądz Radek Wołkowycki i Natalia Ilczuk, grupa Biało-Zielona. Szczęść Boże. Dzień dobry o poranku, kochani.
Cześć Boże.
Szczęść Boże.
Ile razy już byliście na Jasnej Górze?
Ja zaczynałem, tak.
W pieszej pielgrzymce, w pieszej pielgrzymce oczywiście.
Ja zaczynałem w A P M-ie jeszcze jako dziecko w dwa tysiące bodajże szóstym roku, jak dobrze pamiętam, potem z pewną przerwą.
To ile wtedy miałem lat?
Oj, to była końcówka podstawówki, czyli ile to się miało lat wtedy? dwanaście, jedenaście, jak pamiętam.
Mhm.
Ja byłam y, chyba pięć razy. Tak, tak.
Jak dotąd, tak? Ale zawsze z tą samą grupą?
Y, nie, ja chodziłam z różnymi grupami. E, wcześniej byłam z Biało-Żółtą, która e, jest e, związana z e, parafią Zbawiciela, z duszpasterstwem Sandał. A teraz od, od kilku lat już Święta Anna, czyli grupa Biało-Zielona.
No to właśnie o tej grupie będziemy dziś mówić. Kochani, czy dzisiaj możemy powiedzieć, że tak naprawdę ten duch pielgrzymowania rodzi się na podstawie relacji rodzinnych, jakiejś tradycji, wynieśliście to z domu?
Ja myślę, pani redaktor, że jak to obserwuję już przez y, troszkę lat to wszystko i będąc na pielgrzymce jako dzieciak, teraz już jako ksiądz, eh, odrodzenie myślę, że bierze się z chęci bycia z drugim i nie wskazywałbym tutaj e, tradycji, nie wskazywałbym tutaj relacji, nie wskazywałbym tutaj wychowania, tylko wskazywałbym przede wszystkim chęć e, jakiejś relacji z Panem Bogiem, chęć przeżycia czegoś innego.
Ja, ja bym dodała...
A u pani Natalii? A raczej u siostry Natalii, tak?
Tak, tak.
Jak już jesteśmy na pielgrzymce, to brat Radek, siostra Natalia, tak?
Tak, dokładnie. Ja bym dodała uzależnienie. Tak, bo...
Mm, mocne. Mamy takiego terapeutę od uzależnień tutaj w radiu. Mhm.
Dokładnie, bo według mnie pielgrzymka uzależnia. Jak już się pójdzie jeden raz, to już później jest ciężko. Miałam taki, takie sytuacje, że, że wychodziła grupa, a ja musiałam zostać w domu i, i był płacz.
I był płacz?
Był płacz, było ciężko i, i był żal i była chęć po prostu dołączenia nawet w trakcie do grupy.
Tak, bo człowiek wtedy sobie przypomina, a dzisiaj mają to pole namiotowe, prawda?
Dokładnie.
Dzisiaj odwiedzają tego gospodarza, dzisiaj są tamte naleśniki, tak?
<laughs> Tak, tak.
Takie są wspomnienia, ale ja sobie tak myślę, że z biegiem lat, kiedy ja chodziłam na pielgrzymki, u nas to była taka tradycja, że się zaczęło chodzić przed maturą, wiadomo, prawda? <laughs> Jak trwoga to do Boga.
Trwoga Boga.
Ale nie, ale nie przestałyśmy po maturze, chodziło się dalej rok po roku i pamiętam, że najbardziej jednak podziwiałam osoby starsze, czyli rodziców, seniorów, dziadków, którzy dynamicznie, z odwagą, entuzjazmem w tych pierwszych rzędach idą ponad trzysta kilometrów. I szczerze mówiąc, jak teraz mam przerwę, To ja stwierdziłam, że teraz to trzeba mieć odwagę, żeby wrócić na szlak pielgrzymkowy. Naprawdę.
Są to osoby, które faktycznie podziwiamy też w W A P M-ie, chociaż jest jeszcze jedna grupa, którą ja szczególnie bardzo podziwiam, to są rodziny z dziećmi.
Mhm.
My w zeszłym roku mieliśmy w całym W A P M-ie, w całej pielgrzymce najmłodszego pielgrzyma jeszcze nie miał roku i, i już chciał być wożony.
A już chciał iść.
<laughs> I to, i to jest, myślę, wyczyn niesamowity dla tych, dla tych rodziców. Chociaż z doświadczenia gdzieś tam pamiętam, że zawsze jak już tam gdzieś są te dzieci jakieś starsze, dwu, trzyletnie, to, to rodzice mają wielkie wsparcie też w grupie od, od innych pielgrzymów, od innych osób. Sam się wielokrotnie, nieraz jeszcze jak byłem przewodnikiem grupy pomarańczowej wcześniej, to, to zajmowałem właśnie jednym z dzieciaków, gdzieś tam on, on to dziecko, że tak powiem, chodziło pomiędzy e, osobami z pielgrzymki, żeby rodzice mogli sobie coś tam zrobić, przygotować się, umyć czy rozstawić namiot. To to dziecko było zajmowane, ale to jest wielki z mojej strony niesamowity podziw iść właśnie z małym dzieckiem, gdzie śpimy w namiotach w zasadzie.
Mhm. Nie w stodołach. Nie macie tych luksusów, tak?
Nie, to już, wie pani, to już się, to już się trochę skończyło. To już się trochę skończyły te czasy. Po pierwsze, nie ma stodół tyle <laughs> na wsi, więc to, to już od kilku lat obserwujemy, że, że stodoły są, no po prostu ich nie ma fizycznie, a przerzuciliśmy się w całym W A P M-ie na spanie w namiotach. To jest troszkę pokłosie i taki pozytywny wydźwięk tej przerwy, która była wywołana kowidem i całym kowidem, że, że tutaj nas postawiliśmy jako organizatorzy nacisk na namioty.
Mhm. A powiedzmy naszym radiosłuchaczom, co jest charyzmatem grupy biało-zielonej? Za co tę grupę kochacie? Dlaczego do tej grupy wracacie?
Ja gdzieś ona jest związana od, od, z W A P M-em od czterdziestu czterech lat, czyli od samego początku. Um, I została stworzona ze studentów Duszpasterstwa Akademickiego Świętej Anny i jest jedną z młodszych grup na W A P M-ie, młodszych względem wiekowo, bo stażem zalicza się do najstarszych i gromadzi przede wszystkim osoby związane z Duszpasterstwem Akademickim Świętej Anny w Warszawie.
Ja pamiętam, to chyba w tamtym roku było już na samym wejściu, jak jest przedstawienie grupy i tam padły takie słowa, że to jest charyzmatem grupy biało-zielonej jest to, że jest to grupa matrymonialna. <laughs> Tak.
Naprawdę? Mhm.
Więc wśród tych młodych...
Troszczycie się o przyszłość rodziny w naszej ojczyźnie, tak?
Tak, tak.
<laughs> Ksiądz się uśmiecha, tak?
Jest dużo, dużo młodych ludzi. E, tak. Można...
Znajduje żonę albo męża, tak?
Również tak. Tak, tak. Znam takie przypadki.
Średnia wieku to jest dwadzieścia siedem dwadzieścia sześć lat pielgrzyma pątnika w tej grupie.
No to głośno chyba śpiewają, prawda, w tym wieku.
E, to jest też, też, e, ale, ale to jest przede wszystkim, myślę, fajne rozwiązanie dla osób młodych, którzy chcą popielgrzymować gdzieś ze swoimi rówieśnikami.
Słychać was.
W A P ma piętnaście grup, więc Biało-Zielona jest jedną z piętnastu grup i, i dobrze, że jest, że, że jest taki wybór, że jest taki wachlarz na W A P M-ie grup, które są Diametralnie różne od siebie, ale idą przede wszystkim w jednym celu, w jednym kierunku.
A co jest hasłem tegorocznej pielgrzymki, tegorocznych rekolekcji w drodze?
Tak, te, te rekolekcje w drodze w tym roku postanowiliśmy nazwać e, cytatem, słowami z piętnastego rozdziału Świętego Jana, idę do Ojca. E, I są słowa, które Chrystus wypowiada. E, myślę, że możemy powiedzieć trochę z tęsknoty, trochę z tego, z tego e, faktu, że zapowiedział wcześniej w tym piętnastym rozdziale, mam piękne słowa, że idę przygotować wam miejsce, gdy powtórnie przyjdę, zabiorę was do siebie. I centralnym chyba takim punktem naszej wiary to jest właśnie dotrzeć do Boga. Jest, jest próba zauważenia i próba bycia z Bogiem. I w tym roku takie słowa nam przyświecają.
Przez te trzysta kilometrów, tak, zbliżycie się do Pana Boga.
Przez te trzysta idę, do, idę.
Ponad trzysta, prawda? Te paulińskie kroki różnie się liczą.
No tak.
Mamy na przykład, ja tak pamiętam, jak chodziłam z grupą akademickich siedemnastek, z grupą salezjańską, to tam było napisane na przykład dwadzieścia osiem kilometrów, a ktoś mówi <laughs> dodać, dodać, <laughs> Jesz-
To się różni.
Dokładnie tak.
jeszcze, jeszcze więcej. Ja z podziwem będę mówiła, to patrzę na pątników zawsze i na te rodziny, ale także na kapłanów, księży, bo ksiądz przecież mógłby pojechać na wakacje all inclusive, a idzie z pielgrzymką.
No tak, znaczy jakby jedno nie wyklucza drugiego, nie?
Czy to jest takie all inclusive, tak?
Jedno nie wyklucza drugiego.
Ale, ale to jest takie all inclusive dla kapłana, czy jednak nie?
<laughs> Nie, nie, nie.
Brakuje dzisiaj chętnych tych księży, sióstr zakonnych, którzy chcieliby iść.
Znaczy my na szczęście, my na szczęście jeszcze w U A P M-ie mamy jakoś tak to wszystko dobrze poukładane, tak, że każda grupa nie narzeka na, na księdza, gdzieś tak średnio patrząc to jest około dwóch, dwóch i pół księdza na grupę.
Zorganizowana, tak? Dwóch i pół. Ale pół to znaczy to kleryk, czy,
E,
To jest rotacyjne.
czy kto?
też, też. <laughs>
Ach.
E, dwóch mniej więcej tak.
Biedny. <laughs> Kleryk.
Nie, ma, mamy jeszcze na szczęście w naszej pielgrzymce akademickiej mamy księży, którzy chodzą już od lat, też księży, którzy, no tak jak ja, no chodził za dzieciaka i, i teraz z, jakoś się do tego przykleił.
Mhm. I co, teraz nie pójdę? Tak?
E, dokładnie, więc jeszcze z tym nie narzekamy.
Mhm.
A czy to jest all inclusive? Myślę, że to jest niesamowite doświadczenie, chociaż trudne e, i to nie tylko ze względem fizycznym, bo do tego można się przyzwyczaić i przygotować, ale ja patrzę z perspektywy też przewodnika, to, to jest takie, to jest taka odpowiedzialność.
Mhm.
To jest, to jest,
Właśnie o to chciałam zapytać. Widzę przed sobą młodego kapłana, ale jednak jest odpowiedzialny, odpowiedzialny za pątników, za swoją grupę, prawda?
to jest odpowiedzialność.
Czy będą cali, zdrowi, najedzeni?
Mo, mo, może nie w takim wymiarze, tak. No, w takim wymiarze to myślę, że każdy sobie, tak, w takim wymiarze to każdy gdzieś tam odpowiada.
No raczej tak, żeby mieli gdzie się przespać. Mhm.
W U A P M-ie mamy na szczęście coś takiego, że jest ta organizacja, organizacja odgórna, gdzie to ja jako przewodnik grupy nie muszę dbać, czy, gdzie mam położyć grupę, czy co mam dać do jedzenia, no bo to wszystko jest odgórnie zorganizowane.
Tak, ale jednak.
Ale jest odpowiedzialna, odpowiedzialność taka, która jest w tyle głowy, że ja sobie wracam czasami myślami do tych pielgrzymek za dzieciaka, że to było piękne, bo nie miałem odpowiedzialności.
Mhm.
Bardzo lubię sobie gdzieś tam w połowie pielgrzymki Pójść, zniknąć, tak, pójść, pójść na koniec i, i po prostu zostawić, zostawić, zostawić i, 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 i zupełnie jakoś tak odciąć się, bo to jest pewne, jest, jest to pewne zobowiązanie też takie obowiązkowe.
Zniknąć. Aha, szybciej przewodnik dochodzi po prostu, tak? Do, do Jasnej Góry, tak? I potem wita was. Mhm. Kochani, teraz taki poradnik praktyczny, bo są dwie szkoły. Sandały czy sneakersy, buty sportowe. Moje dzieci ciągle mnie, mnie poprawiają. Nie mówi się dzisiaj adidasy, bo są różne marki. W naszych czasach były tylko adidasy lub sandały, tak? Które wygodniejsze są?
Tak, tak.
Pani Nat- siostro Natalio.
Siostra Natalia. Ja sandały. Sandały, tak.
Sandały jednak, tak? A ksiądz Radek?
No, ja chodziłem w sandałach, ale potem przerzuciłem się na buty zakryte.
O, na przykład, prawda? Też jest dobrze.
Można i tak.
Praktyczniej.
Ale sandały oczywiście plus skarpetka.
To też jest... Powiedzmy o tym, co zrobić, żeby się zapisać właśnie do tej grupy, bo wyruszacie piątego sierpnia już.
Sierpnia z Kościoła Akademickiego Świętej Anny o godzinie piątej trzydzieści, dobrze pamiętam, jest msza
Już. Mhm.
Tak.
święta i wychodzimy.
Mhm.
Zapisy są już od pierwszego lipca online przez naszą stronę internetową w a p m w a w kropka p l. Tam wchodzimy na specjalny system elektronicznych zapisów, wybieramy swoją grupę, dajemy ilość dni, na które chcemy pójść, bo też warto dodać, że nie trzeba iść na całość.
Mhm.
Możemy, możemy pójść na pięć dni, możemy na jeden dzień, na trzy, na dwa, na dziesięć, no więcej się już nie da, ale możemy pójść na pewien, pewien odcinek, kilka, kilka dni.
Aha.
I to...
Warto iść na pielgrzymkę, bo
Bo są ludzie. Bo są ludzie, są piękni ludzie i są piękne relacje. I to zostaje na całe życie.
grupa biało-zielona niezwyciężona. Ksiądz Radek Wołkowycki i Natalia Ilczuk. Bardzo dziękuję, z Panem Bogiem.
Dzięki.
Dziękujemy.